Szanowni Państwo, polska polityka bezpieczeństwa opiera się na czterech filarach. Własne zdolności obronne, członkostwo w NATO, kształtowanie wspólnej polityki bezpieczeństwa i obrony w ramach Unii Europejskiej oraz współpraca bilateralna w dziedzinie bezpieczeństwa z wybranymi państwami, w tym zwłaszcza relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Triada NATO, Unia Europejska i współpraca bilateralna to trwała wartość polskiej polityki bezpieczeństwa od momentu transformacji systemowej. Stanowiła ona punkt odniesienia w okresie, kiedy celem była integracja ze strukturami euroatlantyckimi i europejskimi. Następnie zaś stała się płaszczyzną realizacji polskich interesów. Członkostwo w Sojuszu Północnoatlantyckim to główny filar polskiej polityki bezpieczeństwa. Zapewnia gwarancje bezpieczeństwa wynikające z artykułu piątego Traktatu Waszyngtońskiego. NATO jest najważniejszym forum dyskusji i konsultacji w dziedzinie bezpieczeństwa. W wyniku adaptacji w trakcie minionych dwóch dekad Sojusz realizuje też inne funkcje, wyrażające się między innymi w operacjach reagowania kryzysowego. Dziś najważniejszą z nich jest misja w Afganistanie. Dla Polski niezwykle istotne są relacje Sojuszu z Rosją, z uwagi na jej rolę w systemie bezpieczeństwa europejskiego. Ważna jest budowa wzajemnego zaufania po obu stronach. W naszym interesie leży kształtowanie pozytywnych relacji z tym krajem oraz wszechstronny rozwój praktycznej współpracy NATO-Rosja. Takiej jednak, która nie wpłynie niekorzystnie na poziom gotowości obronnej Sojuszu, jego zdolności odstraszania oraz na suwerenność procesów decyzyjnych NATO. Dyskusja o polskiej polityce bezpieczeństwa nie byłaby oczywiście kompletna bez podkreślenia roli Unii Europejskiej w tej dziedzinie. Rozwój wspólnej polityki bezpieczeństwa i obrony był jednym z priorytetów polskiej prezydencji w Unii. Nasze propozycje w tej dziedzinie dotyczyły między innymi zdolności planowania i dowodzenia na potrzeby przyszłych misji Unii Europejskiej, wzmocnienia relacji Unia-NATO czy usprawnienia funkcjonowania grup bojowych. Uzyskały one poparcie państw Trójkąta Weimarskiego, Francji i Niemiec, do których dołączyły później Hiszpania i Włochy. Niezwykle istotnym aspektem współpracy w zakresie bezpieczeństwa są kontakty bilateralne. Strategiczne znaczenie ma tutaj współpraca ze Stanami Zjednoczonymi, obejmująca między innymi dziedzinę obrony przeciwrakietowej. Istotne są też relacje z Francją i Niemcami, z którymi wiąże nas podobne spojrzenie na przyszłość unijnej obronności. W tym miejscu należy też wymienić Szwecję i Rumunię. Ważnym partnerem w Unii i NATO jest także Wielka Brytania. Wciąż istotne są tradycyjne ugrupowania regionalne, takie jak Grupa Wyszehradzka, mająca na koncie duże osiągnięcia w okresie aspiracji państw regionu do NATO i Unii Europejskiej.
Niezbędne uzupełnienie powyższych działań stanowi rozwój własnych zdolności obronnych. Zdolności te zapewniają naszemu państwu wiarygodność sojuszniczą, pozwalając na udział w inicjatywach służących rozwojowi zdolności obronnych zarówno NATO, jak i Unii Europejskiej. Polskie siły zbrojne biorą też udział w operacjach międzynarodowych, głównie pod auspicjami Sojuszu Północnoatlantyckiego i Unii Europejskiej. Proszę Państwa, ta krótka forma wypowiedzi nie pozwala naturalnie na pełne rozwinięcie tak szeroko sformułowanego tematu jak polska polityka bezpieczeństwa i zadania Departamentu Polityki Bezpieczeństwa M S Z. Możliwe jest jedynie zasygnalizowanie najistotniejszych kwestii. Mam jednak nadzieję, że udało mi się zachęcić Państwa do bieżącej obserwacji aktualnych wydarzeń w tej materii. Na zakończenie chciałbym dodać, że bez względu na sytuację w departamencie zawsze staramy się kierować starobrytyjską zasadą Keep calm and carry on. Dziękuję za uwagę.